Powiedziałabym: kochana, idź dalej, bo czeka na ciebie coś pięknego. W 2015 roku stałam przed sklepem i zastanawiałam się, czy dzisiaj kupić jedzenie psu, czy nam. Komornicy długi, mój tata był w szpitalu, a ja stałam bezsilna i rozbita. Myślałam wtedy, że ten cały rozwój to jest ściema, a że podążanie za sercem zupełnie nic nie daje, do niczego nie prowadzi. Czułam się ofiarą. Zła, oszukana, wściekła. Ale prawda była inna, bo to ja tworzyłam tę rzeczywistość. Zajadałam i zapijałam swoje emocje, uciekałam od siebie, szukałam wciąż winnych. Zrozumiałam to dopiero, gdy zatrzymałam się i spojrzałam w siebie. Transformacja zaczęła się od akceptacji tego, co jest i tego, co najbardziej boli. I wtedy wszystko zaczęło się zmieniać. Przyszła obfitość, przyszła lekkość i ta wewnętrzna moc. I dziś wiem, podążanie za sercem to zawsze jest najlepsza droga do siebie. Nawet jeśli na początku nie widać sensu. Kiedy zaufasz, czeka na ciebie więcej, niż jesteś w stanie dla siebie wymyślić.